Witajcie! Wszystkim Wam składam bardzo serdeczne życzenia wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Niech w nowym roku Wasze hobby jeszcze bardziej się rozwinie. Zapraszam do dalszego śledzenia mojego kanału na YouTube i do zobaczenia! I wish you all very warm wishes, Merry Christmas and a Happy New Year. Let your hobbies develop even more in the new year. Feel free to follow me on my YouTube channel. See you soon! Желаю всем счастливого Рождества и Нового года. Пусть в новом году ваши увлечения развиваются. Оставайтесь со мной на YouTube. До скорой встречи!